Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcinku, oczywiście sposobu na zarabianie. I tutaj znajdujemy się pod pingwinem. To będzie oczywiście taka jakby dalsza, to można powiedzieć, że zaczynamy od tyłu, ale będziemy jakoś w inny sposób szli. Tutaj ogólnie rzecz biorąc, ludziska, jest wyjście na wolę. Tutaj oczywiście bot Airship i bot Airship oczywiście. I będziemy wtedy oczywiście na akcie 6.2 i to będzie dopiero w następnej tak jakby części tego odcinka, czyli tak jakby w późniejszej, <laughs> ale to jest nieistotne. Lecimy na pierwszą mapę, gdzie można oczywiście jakieś fajne tutaj pieniążki zarobić, różne tutaj przedmioty i właśnie tutaj zrobię teraz malutkie przyspieszenie dla Was, żebyście wiedzieli, gdzie jest najlepsza mapa oczywiście do dropienia, więc bardziej mówiąc, widzimy się za chwilę. <laughs>
How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero?
No to ludziska, jesteśmy właśnie na ruinach dwójeczce. Tak się właśnie mapa prezentuje. Właśnie ją możecie sobie tutaj w tym miejscu fajnym zobaczyć. Tak właśnie prezentuje się mapa. Mamy górną część i dolną część. Jest to dowolne, wprawdzie mówiąc, w którym kierunku będziemy szli. I można powiedzieć, że ta mapa dzieli się ogólnie na 6 spotów. Będę mówił to w taki sposób, jak mogą być bardziej słabsi gracze, czyli na przykład, którzy zaczynają dopiero tutaj na przykład expić swój poziom bohatera oczywiście. I możemy wybrać lewą stronę albo prawą, ja polecam akurat w prawo, bo mam taką ochotę. Jeżeli chodzi na przykład o amulet, czyli tam jakby miejsce, do którego wracamy, to można zrobić więcej w tamtym miejscu, gdzie ja robiłem, albo troszkę dalej. Tutaj jest, jeżeli jesteśmy słabszymi graczami, mniej więcej do tego miejsca dobiegamy, zbijamy mopki, podnosimy drop, lecimy dalej. W moim wypadku to będzie przelecenie tutaj właśnie tych trzech, jakby można powiedzieć, spotów, bo tutaj już jakby wchodzimy na drugiego spota, który się prezentuje w taki sposób. I co do mobów, czy moby są tutaj jakieś ciężkie? Ogólnie fajne jest to, że tutaj zostały usunięte elementy, przez to oczywiście łatwiej się żyje. No ale oczywiście najgorsze zawsze będą bakomy. Jeżeli wejdzie tak zwany ten buff pan, to chyba jest podpalenie, czy coś takiego, jak to się dobrze mówi, chyba tak to się mówi po angielsku. Najgorszy jest ten debuff, bo on daje, że ciosy te z bliska są zwiększone o 300%, jeszcze jak Bakum uderzy z kryta 300% to jest naprawdę bardzo sporo. I tutaj mamy zrobionego takiego malutkiego lurka, tak się on tutaj prezentuje. Trochę tutaj mobów jest, zbijamy je na szybciutko. Halo.
No nie, stuna dostałem. Właśnie tutaj największy problem na tej mapie jest to, że się dostaje stuny. Prawdziwie mówiąc, jak tutaj, tak jak też na Woli. To jest coś, na co trzeba się przygotować. Tutaj też widzę, że mam zły strój ogólnie, bo że nie mam tutaj za dużo zdrowia. No ale w sumie jest to nieistotne, bo powinien biegać w tym stroju, żeby mieć więcej obrażeń. No i oczywiście, największy problem ogólnie podczas zbijania tego wszystkiego to jest 5000 rzeczy do podnoszenia. I tutaj widzimy, że jest wiele przedmiotów, które możemy tutaj sobie podnieść. Ogólnie, w późniejszej jakby części filmu pokażę Wam ogólnie, ludziska, co warto tutaj ogólnie z tego całego lootu sprzedawać, w ogóle cokolwiek z tym robić. Ogólnie rzecz biorąc, ludziska, podnosimy wszystko. Tak sobie pomyślicie, a kurde, Laczek tutaj jak widzę, bo teraz nie mogę Wam to pokazać takiego idealnego przykładu. Ale powiedzmy, to tak jak tutaj macie z tym gilionem, prawda? O, widzicie, że tam jest tylko piórko i na przykład nic więcej tam nie ma. I sobie myślicie, dobra, przypuśćmy taki przykład, że to piórko jest mało warte, w ogóle jest rzeczą nieistotną. I ja miałem kiedyś taką sytuację, że miałem chyba giliony i pod gilionami <laughs> miałem schowane resy, mimo już nie było widać, więc dlatego to jest taki główny powód, dlaczego podnosimy wszystko. Teraz jesteśmy właśnie na lewej stronie. Tutaj jeżeli jesteśmy słabszymi graczami, to trzeba też wziąć pod uwagę to, że lepiej nie dobiega do samego końca, bo tam ma taką zieloną kropkę, którą możecie właśnie zobaczyć o tutaj, tak w lewym dolnym rogu mapy. I tutaj mamy takie miejsce, gdzie dobiegamy, zbijamy i lecimy dalej. Oczywiście podkreślam, jeżeli jesteśmy słabszymi osobami, graczmi, co się tu stało, jakieś tutaj laksy, nie laksy, ale oczywiście lecimy dalej, dalej zbieramy resztę mobów. Oczywiście tych mobów jest tutaj nawet dosyć sporo. Jeżeli chodzi o tą mapę, to bardziej ta mapa jest od 1 do 50 AW, ale jest trochę słabsza niż Wola, na przykład pod względem dropienia resów, bo tutaj jednak statystycznie na godzinę tych resów leci zdecydowanie mniej. Właśnie tutaj w tym miejscu, jak właśnie ten bakon tu z tyłu leci, jest tak jakby drugim miejsce, gdzie się zbija. I tutaj właśnie już lecimy na trzeciego spota. Tutaj jak widzimy, tych mobów jest dosyć sporo, no nie ma co ukrywać. Jeżeli mamy mniej zdrowia, też może być tak, że możemy zniknąć w sekundę. I dlaczego mówiłem, że jeżeli jesteśmy słabsi, nie opłaca się tutaj iść, bo jest ten elitarny bakom. Elitarny bakom słynie z tego, że jest zdecydowanie silniejszy niż tutaj inne bakomy. To polega na... O, no, chyba nawet by umarł, bo w ogóle nie patrzę teraz na zdrowie. Bo on ma bodajże 300 tysięcy zdrowia, jak dobrze pamiętam. To jest naprawdę bardzo dużo. Ja teraz patrzę, dużo biję i patrzcie, jak jego HP powolutku schodzi. Czekajcie, mam teraz stuny, to wam tego zbytnio nie pokażę.
Poza tym też ciężko mi się tutaj koncentrować na mowie, bo muszę patrzeć ciągle na swoje zdrowie, żebym tutaj oczywiście nie umarł. No i widzicie, no ten bakom jest bardzo wytrzymały, no taka jest prawda, tak się prezentuje ten bakom. Co jeszcze mogę powiedzieć oczywiście o tej mapie? Mniej więcej średnio całą mapę robicie na 5-minutowy buffet. Średnio powinniście robić. To jest najlepszy wynik, jeżeli chodzi o to. Czyli robienie górnej części i dolnej części. Jeżeli chodzi o najlepszą ilość lurów, jaką da się zrobić, to jest maksymalnie 6. Nie da się uzyskać więcej. No dałoby się pod warunkiem, gdybyście nie zbierali dropu, to wtedy myślę, żebyście zrobili siódmego lura, ósmy lur byłby chyba niemożliwy do wykonania, tak mi się zdaje. Ale 6 lurów to jest najlepszy wynik, jaki możecie mieć. I polega to na tym, żeby właśnie do tego dążyć, żeby zbijać sobie 6 lurów co najmniej na właśnie 5-minutowym buffie. I tutaj właśnie można powiedzieć, że tak prezentuje się kurde, <laughs> ruiny. Tak prezentują się właśnie ruiny. I teraz będziemy lecieli do wioski i widzimy się za chwilę na tej innej właśnie mapie. Dobra, mamy tutaj już punkt na wolę piątkę. Jeżeli chodzi o dobiegnięcie na wolę piątkę, nie będę wam zbytnio pokazywał, ponieważ mogę to ująć w taki sposób, bo nie ma nic trudnego. Jesteście wtedy na pierwszej mapie, macie zawsze jeden teleport, zawsze biegniecie, tak można powiedzieć, że prosto i biegniecie do bramy, no Ancelon Woli piątki. Czy ktoś tutaj jest? No jak widzimy, ktoś tu jest, więc widzimy się za chwilę, jak będziemy mieli spota. Dobra, tutaj jak widzę, udało mi się znaleźć spota na tej woli piątce. No jednak trzeba wziąć pod uwagę to, że jednak na tej woli piątce dość ciężko jest znaleźć spota. Jeżeli chodzi tutaj o moby, też wywołują tutaj jakieś debuffy, są debuffy. Najgorszy debuff, jaki on tu jest, bodajże nazywa się horror. Chyba tu ich nie będzie pokazanego. To bodajże chyba magowie dają tego debuffa, co? Nawet nie wiem, który mob wprawdzie mówiąc daje tego debuffa. Bo on jest według mnie najgorszy ze wszystkich buffów, znaczy debuffów, bo on przez 10 sekund powoduje, że nie możecie w ogóle bić. Tutaj różnica jest taka, że mapy dzielicie tylko na 2 spoty, nie na 6 spotów. Gdzie się kończy wprawdzie mówiąc pierwszy spot, to już jest lada moment, bo on się kończy tutaj przy tej zielonej kropce, czyli przy tym bossie, co tutaj właśnie jest, o tutaj w tym miejscu, elitarny. Możemy go zbijać, ale mi się zdaje, że on jest nawet jeszcze silniejszy niż ten elitarny bakon. O, kwiatek na minutę wszedł. No tutaj jeżeli chodzi o zbijanie, to u mnie jest bardzo fajnie, przyjemnie, ale jeżeli chodzi o jakichś słabszych graczy, to najbardziej tą mapę polecam dopiero od 30 AW. Pewnie spytacie się dlaczego. Ponieważ na 30 AW dopiero będziecie w stanie posiadać te resy, bo one są dopiero na 30 poziom. Ogólnie resy, które wam się przydadzą, bo tu trzeba mieć res ogień. Bodajże tu jeszcze były moby mroku, jak dobrze pamiętam. Te, które już tu były. I też był mob światła. Są tutaj też moby światła, więc jeżeli nie będziecie posiadali resa na światło, to ten stwór będzie mógł was uderzyć. W sumie tutaj tych krzyżowców, którzy właśnie mają ten res światła, jest już trochę tutaj mało, bo tutaj pojedyncze sztuki są. Tutaj w sumie jak widzę, to tylko jest ten element ognia. Dobra, mniejsza. <laughs> I pewnie się spytacie, Laczek, dlaczego uważasz, że jest to najlepszy sposób na zarobek? Ja wiem, mogę wam powiedzieć, ludzie, idźcie sobie robić rajdy, bo jest to na przykład fajny zarobek. Mogę powiedzieć, że jest to naprawdę fajny zarobek, ale pod warunkiem, że macie szczęście. A tutaj macie pewne to, że zarobicie, że to nie jest tak, że pójdziecie na przykład na godzinę rajdowania i możecie wyjść z niczym. Tutaj właśnie ten krzyżowiec, o którym mówiłem. A to jest krzyżowiec mroku. Jaka biblioteka? Dobra, i tutaj mamy ostatniego spota, czyli tego drugiego, o którym mówiłem. Tutaj tych mobów jest, myślę, że nawet więcej niż na akcie 6.1. I tutaj wam polecam, ludzie, lulać te moby w kupkę. W kupkę, bo oczywiście jest najlepiej, bo tutaj mamy łuczników. Co też trzeba wziąć pod uwagę? No. I tutaj ludziska, Jezu, co się w ogóle stało? Laczek tutaj nie potrafi się wysłowić. No i oczywiście ludziska po zbiciu tych mobów oczywiście podnosimy, jak w każdym wypadku, przedmioty i po podniesieniu tych przedmiotów pokażę wam, co tutaj się ogólnie zostawia, jakie przedmioty się zostawia, które można porzucić, bo ogólnie nawet ich tu sporo jest. Oczywiście będę wymieniał tylko te najistotniejsze. <laughs> Jesteśmy z powrotem, ludziska, w Paincie, tak jak było, więc ogólnie rzecz biorąc mamy tutaj do łącznej takiej dyspozycji, ile tu mamy przedmiotów? 3, 4, 5, 6, no i resy powiedzmy 7 sztuk. Dobrze policzyłem? Chyba 7 sztuk. <laughs> Nie bijcie mnie za to. Jeżeli chodzi o balansę, 600k to jest taka kwota średnia rynkowa, jeżeli chodzi o sprzedaż na Nozbazarze. Można oczywiście balans sprzedawać na Nozbazarze, ale też jest inne zastosowanie ich i będę o tym mówił wkrótce w najbliższym odcinku. Więc można te balanse zachowywać i wykorzystywać w zupełnie inny sposób. Jeżeli chodzi o piórka, można sprzedać za 15k u NPC-ta. To jest dosyć ciekawe, ale dla nie każdej osoby, która wie o odnośnie piórek, bo je można kupować u NPC za, u NPC-ta za 50k. I co jest najciekawsze, można je nawet sprzedawać na Nozbazarze również za 50k, co oznacza, że za sztukę możecie dostać nawet 50k na Nozbazarze, bo naprawdę ludzie to skupują i dość często to skupują, bo na przykład ludziom nie chce się iść do tego NPC-ta, co jest dość ciekawe. Jeżeli chodzi o niebieskie dusze, również jak tutaj balanse mają inne zastosowanie. Nie mówię tutaj o ulepszaniu, jest również inny sposób na wykorzystywanie tego. Oczywiście u NPC 160k, fajna kwota, jeżeli chcecie szybkie pieniądze, albo 550 aktualna to jest to kwota na rynku, więc kupę pieniędzy. Później mamy przedmiot, można powiedzieć, że to jest jedyny przedmiot z dwóch. Dwa przedmioty i ogólnie sprzedajemy u NPC-ta, czyli to są relikty, ten uszkodzony i ten ojojoj, nienaruszony relikt, jak to się właśnie mówi. Ten właśnie uszkodzony 45k, ten drugi 95k, statystycznie coś tam dropi, coś tam zawsze jest. Jeżeli chodzi o giliony, to już tutaj mówiłem w ostatnim odcineczku odnośnie właśnie gilionów, możecie sobie tam serdecznie zobaczyć, co można z nimi ciekawego zrobić, ale oczywiście kwota statystyczna to jest 50k za sztukę. Jeżeli chodzi o resy, bo można powiedzieć, że resy to jest główny zarobek właśnie na dopieniu. 5kk sztuka. Mój rekord w ciągu godziny to po 48 sztuk, ludziska. 48 sztuk. Pomyślcie sobie, kurde, Laczek, czy to jest dużo pieniędzy? Patrzcie, 5 razy 5 to jest 25, prawda? Czyli 5 razy 50 to jest 250, to będzie dwie sztuki, 4, <laughs> przepraszam, 240 kk w ciągu jednej godziny z samych resów. Wow. Wow. Ile to jest pieniędzy. I wy sobie teraz pomyślicie, kurde, Laczek na tym pewnie się mało zarabia. Balanse, tak jak pamiętam, jakiś średni wynik to było około 150 sztuk. Może być więcej, przeważnie było więcej.
Ale taka ilość mi tak jakoś utkwiła w głowie, czyli to jest 90 milionów, ludzie. Tych pieniędzy tutaj można tyle nadrobić, to głowa mała, bo sami możecie zobaczyć, że na przykład teraz w ekwipunku posiadam 2 miliardy, również tam na Nozbazarze mam również odłożone paręnaście tam miliardów EQ, więc to jest najbardziej pewny zarobek, który jest najbardziej opłacalny ze wszystkich. I wprawdzie mówiąc, ludziska, to tyle. Tutaj będę się z wami żegnał, więc oczywiście, ludziska, pamiętajcie, łapkujcie. Piękny oczywiście prostokącik. No oczywiście, ludziska, z mojej strony to wszystko. Strzała.